Jest kolejna rybka. I to będzie troszeczkę większy szczupak czy okoń? Siemanko, to znowu ja, czyli Piotrek, wędkarstwo z Piotrem, Fiske med Peter. Dzisiaj cel okoń. I okoń będzie... Będę próbował go złowić na dwie nowe metody. Dwie nowe metody łowienia dla mnie, czyli nedrig i czeburaszka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i cóż, zaczynamy. Przed chwilą za czeburaszką wyszedł mi szczupak. Tego wziąłem jerka i spróbuję go złowić. Dosłownie przed samymi nogami mi się zawrócił. Taki około pięćdziesięciu pięciu, może sześciu. Coś około wymiaru. Ale dokładnie go widziałem. Wyszedł i zawrócił przed samymi nogami. Być może się skusi. Zależy gdzie, gdzie mi uciekł.
Była pierwsza rybka na czeburaszkę, ale no, niestety spadła. Ale była. Może zaraz coś złowimy. O, złowiliśmy wyspę. <laughs> Jest pierwsza rybka na czeburaszkę. Będzie to raczej malutki okonek, ale jest. Udało się złowić na nową technikę. Pierwszą rybkę. O, spadł. O, stał tam między zielami.
Jest! O! Znowu się nie zapiął. Co jest grane? Hak jest ostry. Czemu on się nie zapiął? O! Ten mógł być troszkę fajniejszy. Ale fajnie, że je znalazłem. Więc miejmy nadzieję, za chwilę coś uda się wyjąć w końcu. Zaliczyłem już trzy spady i jedno odprowadzenie szczupaka. Jest pierwsza rybka na czeburaszkę. Mały okonek, ale jest pierwszy na czeburachę. Super. Ale ciemny. Udało się, udało się złowić na czeburaszkę.
Jest rybka na Neda. Tylko nie wiem, co to jest. Okoń, szczupak? Szczupak mały. Nie, okoń. Jest! Zobaczcie, jaki piękny. Czerwony. Ale piękny skubaniec. Zassał całego Neda. Ale pięknie. Udało się. Złowiłem po jednej rybce na każdą nową metodę. Super. Ale piękny. Ale piękny czerwony. Uciekaj. Muszę się przestawić, bo wpływam praktycznie w drzewo. Super, udało się. A. Ned dziesięciogramowy, biała jaskółeczka. Jest. Ale chyba muszę się tu zakotwiczyć, bo niestety, ale mnie zwiewa mocno. Próbujemy dalej, skoro tak. Idealny rzut.
Jest! Jest rybsko. I do tego chyba trzeba będzie podbierak. Tylko co to? A, szczupak. Miałem nadzieję na okonia. Ajajajajajajaj. No nic, rybka jest rybka. Mały szczupal. O, wypluł. Wypluł zestaw. Teraz go jeszcze tylko odplączemy. O, taki maluch na neda. Tak coś czułem, że tu będzie stał szczupak. <laughs> Ale zwinął gumę. Tak wygląda zestaw. Widzę, że hak się rozprostował. Nie wiem czemu. Pewnie przez dużą ilość zaczepów. No i przypon. Przypon tytanowy J M C, siedmiosplotowa plecionka tytanowa. Bardzo wytrzymałe, elastyczne i przede wszystkim niełamliwe. Takich przyponów używam do połowu okonia i będę też używał do połowu sandacza. Do szczupaków leci fluo, fluorokarbon, przypony fluorokarbonowe od Jakuba Wąsowski Handmade. No i co? I nowość u mnie na beli, czyli podbierak. Po wielu pokuciach rąk i skaleczeniach poszedłem po rozum do głowy i zakupiłem podbierak. Podbierak jest pływający, także można go śmiało rzucić z boku beli, niech się ciąga, a w razie co jest pod ręką. No co, lecimy dalej.
Nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił do wody jakiegoś salmiaka. No i jest. Trzeci rzut. Jest mały szczupak. Myślałem tu bardziej o jakimś okoniu z trzcin, no ale maluch. Salmon slider, piątka. Czwarta rybka dzisiaj. Dwa okonie, dwa szczupaki. I jedno wyjście szczupaka na początku, ale nie uderzył. Jest kolejna rybka. I to będzie troszeczkę większy szczupak czy okoń? Nie, to jest okoń. Ale okonisko! Ale piękny okoń. Oj, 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 juniu, ale piękny okoń na slidera. Ale piękny bydlak. Ale okoń. Myślałem, że to szczupak. A to piękny okoń. Oj, ojej, o ja. Ale okoń. Ale okoń. Jestem w szoku. Ale piękny okoń.
Ale ładny okoń. Mm. Ale piękny. Ale piękny. Muszę go zmierzyć, bo jest naprawdę duży. Nie mogę. Ale okoń. Ale kaban. Ale piękny. To jest trzydzieści plus, jak nie czterdzieści. To jest piękny okoń. czterdzieści i pół centymetra. Ale piękny. Na slidera. Ale piękny. Coś mu tu zwisa. Ale jest przepiękny garbat. Ależ okonisko. Zobaczcie. No spokojnie, zaraz cię wypuszczę. Ale piękny okoń. Ale garb. Piękny. czterdzieści jeden centymetrów na slidera. Jest! Jeszcze kilka rzutów i do domu. Dzisiaj ponownie byłem na tym jeziorku, na którym w sobotę złowiłem okonia trzydzieści na Twitcha. A dzisiaj zameldował się piękny czterdzieści plus na Salmo Slidera, piąteczkę. Uwielbiam te przynęty. Mają świetną pracę. No i łowią duże ryby. W tym roku dwa szczupaki sto siedem i sto osiem właśnie na Salmo Slidery. No i dzisiaj okoń czterdzieści jeden na slidera piątkę. Super. Wiedziałem, że w tym jeziorku są fajne ryby, no i dzisiaj udało się to potwierdzić pięknym okoniem. Jestem super zadowolony.
Pomimo tego, że tych ryb nie było dużo, bo były tylko do tej pory cztery, no ale ten ostatni okoń mega. I super zaskoczenie, bo spodziewałem się też szczupaka. A tutaj wyjechał okoń czterdzieści jeden. Widzę, że tam coś ostro buszuje. Zaraz chyba tam poleci slider. Robię szybką obrotkę i rzucałem, bo to też może być okoń, który buszuje na powierzchni. I chyba to jest właśnie okoń, który tam buszuje sobie. Nie wiem, co to było, ale pięknie chodziło, zbierało z powierzchni albo ganiało drobnicę. No ale bez reakcji na slidera. Szkoda. No i na dzisiaj to tyle. Nowe metody, dwie nowe metody łowienia dla mnie, czyli czeburaszka i nedrig. Udało się coś złapać, nie powiem, że nie. Czyli nie jestem najgorszy w tym. Wpadły dwa szczupaczki, dwa okonie. No i na koniec piękny, piękny okoń na salmo slidera. Piątkę, czterdzieści jeden centymetrów miał okoń, także jestem mega zadowolony, że udało się coś fajnego na koniec złapać. A teraz pakuję się do samochodu i lecę montować dla Was film. A Wy nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Do następnego. Cześć.